Po raz szósty z rzędu Wodociągi Miasta Krakowa podjęły bardzo cenną inicjatywę polegającą na wyposażeniu rodzin zastępczych, a dokładnie dzieci z tych rodzin zastępczych, w tornistry wyposażone w sprzęt niezbędny dzieciom w ich pracy szkolnej. Jestem bardzo szczęśliwy i także wdzięczny wodociągom, zarówno zarządowi, ale także pracownikom wodociągów, bo ich sukces zawodowy przekłada się na to, że wodociągi mogą wspierać rodziny zastępcze, a rodziny zastępcze są dla nas bardzo cenne, bardzo ważne.
Wszystkie działania prowadzone są pod hasłem Czułe H2O. Uznaliśmy, że dostarczanie wody nie jest elementem wystarczającym. Chcemy również dostarczać pomoc tym, którzy tego tak naprawdę potrzebują.
Muszę powiedzieć, że Kraków posiada system rodzin zastępczych sprawdzonych, które świadczą naprawdę wyjątkową działalność, ponieważ to jest tak naprawdę i miłość, i opieka, i obowiązek stania na baczność przez 24 godziny na dobę, przez 365 dni w roku.
Wszystkie wyprawki, wszystkie pomoce, które jako rodziny zastępcze otrzymujemy od sponsorów, są dla nas bardzo ważne, są wspaniałe, są pomocne. Dzieci są przede wszystkim szczęśliwe, że coś dostały. Wszystkie jakieś wyjścia, które otrzymujemy z ośrodka rodzin zastępczych, wsparcia, czy też no, jakieś pomoce finansowe, jeśli są potrzebne, to oczywiście jest to dla nas bardzo ważne. Zachęciłabym, żeby zostać rodziną zawodową, tudzież sama zrobiłam szkolenie na rodzinę zastępczą zawodową. Myślę, że w ogóle jakakolwiek pomoc dla dzieciaków jest bardzo ważna i te dzieci muszą być zaopiekowane, a jednak dom to jest dom.